Halo, dzień dobry. Jako że ostatnio za oglądanie Twitcha można otrzymać bardzo fajny skin do Thermal Stone'a, to dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak to wygląda od strony technicznej. Zaczynamy od przejścia na tę stronę, link w opisie. Nie wiem, jak w sumie to działa na innych platformach niż Steam i nie mam <laughs> pojęcia, co to jest, ale podejrzewam, że wszędzie wygląda to podobnie. Logujemy się do swojego konta, jeśli zrobimy to poprawnie, wrócimy na stronę, gdzie automatycznie nam otworzy zakładkę informacji użytkownika. Klikamy na zakładkę na prawo, czyli Linked Accounts, wyrażamy chęć połączenia konta Klei z kontem Twitch, akceptujemy, logujemy się do Twitcha i tyle. Następnie przechodzimy na Twitch, puszczamy jakiegoś streama, ważne, żeby było napisane, że live ma włączone dropy i oglądamy. Jeżeli faktycznie chcecie zobaczyć coś ciekawego, polecam osobiście streamy Glermza, Volksa i Alfun Games. Są to ludzie fajnie ogarniający grę, zazwyczaj czytają czat, więc można się o coś spytać, no i angielski mają taki, że da się ich spokojnie słuchać. Aby otrzymać ikonkę przedmiotu, musicie oglądać transmisję przez 30 minut. Tło dla postaci to 2 godziny, a faktyczny skin to 6 godzin. Jeżeli jednak interesują Was tylko skiny, to wyszukajcie Don't Starve Together w przeglądarce, wybieracie pierwszy lepszy stream i zostawiacie na czas na przykład szkółki. Po zdobyciu każdego przedmiotu otrzymacie powiadomienie, że w grze czeka na Was prezent. Co jakiś czas zmienia się pula przedmiotów, więc warto obserwować nowości. Jeżeli chcielibyście dostać wcześniejsze przedmioty, podejrzewam, że będą jeszcze kiedyś one dostępne. Wystarczy wykazać się cierpliwością. Dziękuję więc za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!